Słuchajcie, wróciliśmy właśnie z zakupów i Łucja wybrała sobie taką laleczkę. No zakochała się w niej od pierwszego wejrzenia. Ja się na tym nie znam, ale widziałam reklamy tych laleczek i właśnie są dostępne w Lidlu i Łucja sobie wybrała tą z króliczkiem, czyli jakaś z Brie Bunny i Twist. Nie wiem, czy to ona jest Brie Bunny, a on Twist? Chyba tak. No więc tak. Fajna Łucja? Mhm. No, mamy nową zabaweczkę. Cześć, wróciłam do domu, splotłam sobie włosy wysoko, żeby mi było wygodnie, przebrałam się, bo oczywiście oblałam się kawą, jak tylko weszłam, piję kawę, chwilę odpoczywam i rozpakowuję rzeczy, jedynie mrożonki poszły już do mrożenia, ale nie za dużo mam tam do, wam do pokazywania, pokażę Wam fajne rzeczy, które udało mi się dzisiaj kupić w Lidlu. Za każdym razem co fajnego dorwę, to muszę Wam to pokazać, a może zrobimy normalny Foodhaul, zobaczę w ogóle, czy to warto pokazywać dzisiaj, co kupiłam. Dobra, więc do zaraz. Dobra, pomału to trochę poogarniałam, żeby cokolwiek Wam pokazać. Jak to bywa w standardowym, normalnym polskim domu. Dzieci moje oglądają bajkę, tak, żeby matka mogła poogarniać. Wszystko na szczęście pomogło mi rozpakować to wszystko na blaty, na stoły i tak dalej. Więc ja Wam pokażę. Najpierw pokażę Wam moją siatkę szczęścia. Mąż się śmieje, że to moja siatka szczęścia. Nie wypakowałam jej, żeby Wam ją pokazać. Dlaczego siatka szczęścia? Mamy tutaj Proseco dla ubogich. Słuchajcie, będę je próbować pierwszy raz. To nie jest żart. Naprawdę oglądam dziewczynę, która się nazywa Zdrowostki na Instagramie. Uwielbiam ją w ogóle, tak? Tańczymy? Dobrze, zaraz będziemy tańczyć, zaraz będziemy tańczyć tak w ogóle. Tylko pokażę Wam. I ona polecała to Proseco dla ubogich, dlatego że kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nazywa się Piu Seco i podobno jest to bardzo pyszne wino białe. I jestem ogromnie ciekawa, jak będzie smakowało. Właśnie ona je nazywa Proseco dla ubogich, dlatego ja tak mówię. I w tym Proseco dla ubogich mam jeszcze jabłuszka Ligol i mm, pomarańcze, cytryny i jabłuszka, więc to tyle. Dobra, czekaj, ogarnę córeczkę, bo mi się wszystko rozwala i się odzywam. Dobra, mam grzeczne dzieci. Skończyły oglądać, grają teraz. Dobra, więc dzieci mają planszówkę, więc matka ma chwilę, mam nadzieję. Jeszcze jeden worek pomarańczy, wzięłam dwa, dlatego że dzisiaj była na nie promocja, więc pomarańcze. E, na razie pokazuję Wam moją ulubioną część, czyli warzywno-owocową. E, bananki, e, winogron. To jest e, ulubiona przekąska mojego męża, jak widać. U mnie w tej chwili mandarynki, pomarańcze, męża właśnie ten winogron. I on kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zapłaciliśmy za niego dwadzieścia siedem złotych, bo jest tutaj prawie, prawie trzy kilo, dobrze mówię. Dzisiaj papryka była w promocji, więc wzięłam cztery papryki, dwa kiwi i jednego nie mogę zlokalizować, gdzie jest właśnie. Awokado standardowo, które uwielbiamy całą rodziną. Małe koktajlowe pomidorki, jeden mały brokułek typowo dla mojej córeczki, która jest miłośnikiem brokuła od rana do wieczora. Dwa razy mieszanka sałat, dwa razy te biomarchewki, uwielbiamy je tak po prostu chrupać całą rodziną, a my z mężem z humusem uwielbiamy.
Dwa razy kiełki, jedne kiełki fit regeneracja, drugie fit uroda, więc no takie po prostu kiełki jak kiełki. I borówka amerykańska z owoców. Takie my jeszcze piżamowe mamy. E, dobra, i mamy dwa soczki pomidorowe, moje ulubione. Ostatnio sobie o nich przypomniałam, więc wzięłam. I kimchi, serdecznie Wam chciałam ją e, polecić. Jest taka czerwona i żółta, ta właśnie z kurkumą bardzo, bardzo mi smakuje, więc kimchi w słoiku wzięłam. Na razie owocowo, warzywnie to tyle, na ile wypakowałam yy, o tutaj na stół, żeby móc Wam pokazywać, potem jeszcze doniosę. A teraz Wam pokażę, pokażę, pokażę Wam masę przekąsek, jakie wzięłam, bo nic Wam nie mówiłam, ale słuchajcie, mamy takie postanowienie rodzinne. Dzieciom to my oczywiście rodzice postanowiliśmy, a my z mężem sami postanowiliśmy. Mój mąż i moje dzieci nie jedzą słodyczy takich przetworzonych chemicznych, bo tu nie mówię o jakichś takich zamiennikach typu, że ja upiekę, yy, nie wiem, jakieś fit ciasto albo jakieś takie biro, te batoniki, no to spoko, to jeszcze jest spoko, ale mówię o takich typowo przetworzonych słodyczach, co ja, coś jak moje dzieci kochają, czyli kinderki, Milka i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że od pierwszego grudnia zaczyna się kalendarz adwentowy, w którym oczywiście dzieci będą miały słodycze i ten słodycz jakiś na pewno się tam znajdzie, może nie codziennie, ale on będzie. I do grudnia mają taką przerwę, detoks, natomiast mój mąż również do pierwszego, dlatego że on będzie miał też kalendarz adwentowy, w którym będą słodycze. Natomiast ja mam detoks od słodyczy, takich przetworzonych słodyczy do dwudziestego czwartego grudnia, czyli do świąt. A propos świąt w ogóle usiądę i trochę Wam pogadam, bo trochę będzie zmiana. Wigilia w tym roku nie będzie u nas, ale o tym później. Teraz pokazuję Wam przekąski, które kupiłam, zamienniki chipsów. Nie wszystkie są mega super składy mają, ale wszystkie są smaczne. Dla nas to zamiennik chipsów. Myślę, że starczy nam aż do świąt, więc naprawdę wzięłam tego masę i to mówię o całej rodzinie. Ja, mąż, dzieci, koniec, to tyle nas tu. Więc pokazuję Wam nasze, Wam nasze zamienniki. To są takie kółka ryżowe, te są o smaku papryki, a te e, pizzy. Więc mamy dwa, mamy trzy i miałam gdzieś cztery, ale nie wiem gdzie. Potem mamy ukochane humusowe, e, uwielbiam, uwielbiam, chipsy z ciecierzycy z solą morską o smaku humusu. Mleczko chcesz pić? Dobra, już. I e, takie o smaku pomidor z bazylią, te są z soczewicy. Wzięłam, pokażę tylko, kochanie, te kółka wszystkie nasze. E, takie kukurydziane kółka, właśnie te zielone z ziołami prowansalskimi, nasze ulubione. E, wzięłam takie beskidzkie paluchy też do pochrupania z solą, one są bardzo, bardzo fajne. Dwa razy zwykłe kukurydziane chrupki. Dwa razy to, co mówiłam Wam, że ma obniżoną wartość tłuszczu, ale jednak skład nie jest taki bombowy, ale naprawdę smaczne są te takie krakersy z te Oven Bake. Oraz wzięłam chyba więcej, ale tutaj tyle znalazłam, te kółka nasze ukochane kukurydziane. O!
Trzy razy, aż tak trzy razy. No i już nieadekwatne do przekąsek, ale papier do pieczenia. Cześć córeczko. I ja teraz wyciągam resztę tutaj na stół i będziemy Wam pokazywać, tak? Mów ładne rzeczy, nie rób takich minek. Jesteś już dużą dziewczynką i ładnie już mówisz, prawda? Co jesteś?
Jestem. Jestem własną dziewczynką.
No pewnie, że jesteś ładną dziewczynką. A jak masz na imię?
Łucją.
Łucją jesteś. A ile masz lat, Łucjo?
Siedem.
Wiedziałam. Siedem albo osiem. Mówi trzy.
Trzy.
Trzy latka. Tak.
A ile masz lat?
Ile mam co? Ile ja mam lat? Ja mam trzydzieści cztery. Dużo. Co, już schodzimy? Oburzyła się. Dobra, będziemy pić mleko teraz, tak?
Chciałam
Chciałaś mleczko. Okej. Ignacy przynosi, usłuchajcie, Łucji mleczko ze szkoły. Tak, ze szkoły. Taką mamy fajną szkołę. I to jest jej ukochane mleko. Po prostu zwykłe mleko, ale jest pingwin namalowany i od razu smakuje lepiej.
To jest
Przyniósł ci, tak. Nie wiem, jak to jest w innych szkołach, bo, bo jakoś nie prowadzę obserwacji, ale moje dziecko wraca ze szkoły, słuchajcie, albo z, nie wiem, cztery jabłka, pokrojone marchewki, rzodkiewki w woreczkach, takie pokrojone, takie pakowane już próżniowo, od góry jakby, kefiry, mleka te właśnie w kartonach, ale takiej ilości przynosi, że chodzi z osobnym workiem. Pani napisała, żeby dzieci miały jakąś torbę, bo czasami nie mogą tego do plecaka upchać. Na przykład przyniósł ostatnio sześć kartoników tego mleka. I on nie pije mleka tak na zimno, my też nie przepadamy tylko do kawy, a Łucja uwielbia, więc Łucja to wypija. I teraz się zamienia, bo u nas nikt nie lubi kefirów, nikt w domu u nas nie pije kefirów. <coughs> Zapowietrzyłam się. Więc jak on dostaje kefir, to wymienia się z kolegą, który lubi kefir, na to mleczko, wiecie, a przynosi to mleczko dla Łucji. Jabłuszka nam znosi, no po prostu naprawdę dobrobyt ze szkoły po prostu przynosi, o takie podarki. No dobra, rozpakowuję ten stół i przenoszę na stół całą resztę. Znaczy to są akurat puste butelki po soku jabłkowym po wodzie, ale wiecie o całą resztę. Tu troszkę tego jest, a ta masa, więc za chwilę. Okej, wy tego nie widzicie, ale to była dłuższa przerwa w nagrywaniu. Jak ja tego nie lubię, powiem wam, no ale tak to jest, jak się jest matką i wszystko trzeba po kolei zrobić. Jeszcze musiałam do sklepu lecieć. Mojego oczywiście na podwórku. Ale musiałam, po prostu masa rzeczy nagle, nagle, kiedy Karolina pokazuje zakupy. Dobra, ostatnie rzeczy już Wam pokazuję. Kupiłam ogromne dwie mąki, nie będę podnosiła drugiej, stoi, musicie mi wierzyć na słowo. Dwukilogramowe, takiej zwykłej, ostatnio bardzo dużo piekę, yy, ciast, nie ciast, tylko bułek i chleba, dzięki nowemu urządzeniu, ale o nim będzie w osobnym filmie. Dwa razy herbata Pachnie pięknie, dwa razy mięta. Była dzisiaj w promocji. Wzięłam takie piękne cukrowe ozdoby. My nie cierpimy cukrowych ozdób zjadać, ale będą pięknie wyglądały, bo w tym roku mąż mnie poprosił, bo mimo wszystko, że Wigilia będzie troszeczkę inna, no na święta normalnie gotuję i przygotowuję potrawy, bo będziemy przecież następne dwa dni w domu, więc coś też musimy mieć do jedzenia i robię taki tort, jak robiłam na Łucji urodziny, bo mm, zrobił furorę i zabieram go ze sobą i chcę, żeby miał jakiś świąteczny akcent, a to jest zwykły tort, po prostu zwykły biszkopt przełożony kremem mascarpone ze śmietanką. No i żeby dodać świątecznego akcentu, pomyślałam, że na torcie będą pięknie wyglądały takie cukrowe ozdoby. Dobra, następnie mam sześć zwykłych, najzwyklejszych bułeczek. Mąż wziął taką kiełbasę bardzo ciekawą, kiełbasa wiejska z Michałowa, jak za starych dobrych czasów, tak tutaj jest napisane. Fajnie, bo to jest sto gramów produktu wyprodukowane z stu dwudziestu pięciu gramów mięsa wieprzowego, więc taka kiełbaska ulubiona, e, szynka nasza domowa, czyli ta seria Pure, e, trzy razy marakuja dzisiaj była w bardzo fajnej cenie, dwa razy e, drożdże, bo tak jak mówię, piekę na okrągło, to kiwi, które się zagubiło, się odnalazło, e, trzy razy skyr, jeden waniliowy i dwa borówka. Dla dzieci moich jogurty wzięłam im takie z Pilosa, bardzo fajne, bez dodatku cukru, oraz taki, który Łucja wypiła już w drodze, więc e, takie jogurciki. E, dwa razy masło, jogurt naturalny, zwykły taki, plus jeden ten zero procent do deserów. E, dalej zestaw musów, również bez dodatku cukru, ale zamiast słodyczy jak najbardziej z truskawką. W razie po prostu ogromnej ochoty na coś słodkiego wzięłam dzieciom ulubione batoniki, właśnie te raw kakaowe. Z serów mąż wybrał taki pecorino z papryczką chili włoski, o właśnie taki, oraz taki drugi z Światowit, to już jest z czarnuszką, więc takie nowości u nas, co chodzi o sery. Jeden raz zwykła gouda. Ja wzięłam sobie łosoś kanapkowy razy dwa, bo była promocja, że weź tam dwa i jakoś taniej wyjdzie, więc to pokazałam. Dla mnie całkowita nowość, yy, słyszałam o tej firmie i widziałam bardzo dużo. Yy, ta All Nutrition, chyba tak. I to jest ten Nut Love Coco Crunch, to ma smakować podobno jak yy, Raffaello, a ja Raffaello ubóstwiam, bo mamy tutaj e, migdały i mamy tutaj kokos i ma być crunchy, więc super, nie mogę się doczekać po prostu, jak tego spróbuję. Pomyślałam, że będę miała do omletów albo nawet tak jak najdzie mi ochota ogromna na słodkie, żeby sobie łyżeczkę wsadzić po prostu do buzi, więc tak. Następnie wzięłam hummus standardowo paprykowy, no bo bez hummusu po prostu żyć nie potrafimy. Awaryjnie dwa sosy, które bardzo lubię, ostrą arabiatę oraz ten e, napolitana, o takie o, ja w razie co zawsze muszę mieć takie sosy.
Dżemy dzisiaj w promocji, więc też wzięłam truskawkowy, jedną kukurydzę Bonduelle, jedyna chyba kukurydza to Bonduelle, która jest bez tego G M O, tak mi się zdaje, ale dobra. I e, salsę taką do czego? Tacos, które chcę sama robić na weekend, więc to wszystko, kochani, co chciałam Wam pokazać. Dodatkowo nie wszystko. Wzięłam jeszcze takie zwykłe białe naklejki. Tam są przeróżne, są literki, są dymki, jakieś zabawne minki. Takie zwykłe białe wzięłam, dlatego że w tym roku znowu robię sama kalendarz adwentowy mężowi, a on miał takie zwykłe torebki e, przewiązane, na nich były naklejki z numerami i powiem Wam, że takich naklejek nie znalazłam, chociaż słyszałam, że w Pepco są. Jak jeszcze dorwę, to kupię i po prostu wymienię, ale jeżeli nie dorwę i nie kupię do pierwszego grudnia, a nawet do końca listopada, bo wcześniej ten kalendarz muszę zrobić, to właśnie takie naklejki mu nakleję i napiszę tu po prostu cyferki i e, będzie mało świątecznie, ale kalendarz cały będzie świecący, z gałązkami, więc i tak, i tak będzie świąteczny, nawet tak naklejki będą proste, białe, po prostu z numerem. Dobra, wszystko co chciałam Wam pokazać, tak się rozglądam, ale tak. No i chciałam powiedzieć, trzymajcie się cieplutko, ale usiądziemy i pogadamy jeszcze o święta. A co? Dobra, domek ogarnięty, przyszłam do Was o godzinie piętnastej z moim drugim śniadaniem o piętnastej, tak. Patrzcie, to jest jedno z moich ukochanych śniadań. Tu mam pod spodem yy, yy, ten skyr właśnie o smaku borówki. Borówka, dzisiaj sobie wkroiłam trochę winogrona mojego męża, pomarańcza, borówka właśnie i płatki owsiane. I ja to wszystko sobie mieszam w jedną papę, bo ja nie przepadam za owsianką, ale płatki owsiane w takiej wersji uwielbiam. Ale poza tym właśnie miałam powiedzieć coś a propos świąt. No to słuchajcie, taka mała zmiana, jak wiecie, to już było nasze postanowienie z mężem, jak się tylko zaczęliśmy no, tak naprawdę spotykać, jak już ten nasz związek stał się poważny, bo ja miałam piętnaście lat, jak zaczęłam się z mężem spotykać, więc nie mówmy, że od początku, ale jak już ten związek nasz był poważny, to ja na Wigilię zapraszałam mojego męża zawsze do mojego domu rodzinnego z moimi rodzicami, z moją siostrą, zawsze mój mąż był po prostu. Od kiedy już wiedziałam, że to ym, y, tak naprawdę jest związek na poważnie. No i później tak po kolei już jak byliśmy narzeczeństwem, to tak samo. Natomiast wiedzieliśmy jedno, że jeżeli tylko pojawi się dziecko w naszej rodzinie, jak już wzięliśmy ślub, to od tej pory chcemy mieć Wigilię naszą prywatną, swoją, w moim domu, przy moim stole i chcę być tylko z dziećmi. Pierwszy i drugi dzień świąt jest po to, żeby spędzać go z rodziną, Wigilia jest naszym dniem. No i tak sobie zaplanowaliśmy i odkąd naprawdę Ignacy się pojawił na świecie, a już na pewno jak mamy dwójkę dzieci, to to jakby praktykujemy. I moja siostra na przykład zawsze na Wigilię spędza czas z moimi rodzicami, natomiast jestem zawsze u siebie, potem pierwszy dzień i drugi dzień świąt to już wiadomo rodzinnie, dlatego rzadko kiedy dla Was nagrywam, wtedy vlogmasy.
Ale w tym roku troszeczkę będzie odmiana, dlatego że życie tak po prostu decyduje i czasami takie sytuacje tworzy, że najprawdopodobniej, najprawdopodobniej mówię, bo to pewnie wyjdzie jeszcze wszystko w grudniu, oczywiście gotuję, piekę wszystko jak robiłam, bo nawet czy bym tutaj miała y, to podawać przy moim stole, czy zabierać, to ja ze sobą też zabieram, nie tak, że jadę z pustymi rękami, ale najprawdopodobniej będziemy z rodziną mojego męża właśnie na Wigilię, więc tutaj się może troszeczkę poodmieniać, ale to jeszcze zobaczymy, więc to a propos tego. I jeszcze co chciałam Wam powiedzieć, bo jeszcze tutaj usiadłam, żeby coś powiedzieć i kompletnie zapomniałam. Pokazałam Wam zakupy, chciałam powiedzieć właśnie o tych świętach i chciałam Wam powiedzieć, że a, jeszcze dokupiłam dzisiaj w Lidlu, czego nie pokazałam, trochę słodyczy właśnie, tylko osobno je mam schowane do kalendarza adwentowych, więc to będziecie oglądać no już od pierwszego grudnia. A tak poza tym to w poniedziałek rano jadę po kalendarze, śmieję się, że żeby nie było tak, że granice nam zamkną, bo coraz więcej teraz jest zachorowań i po stronie niemieckiej, i po stronie polskiej, żeby nikomu do głowy to w weekend nie przyszło, bo ja w poniedziałek rano muszę jechać do D M-u kupić w końcu swój kalendarz adwentowy. Myślałam nad kalendarzem adwentowym Kneipp, on kosztuje pięćdziesiąt euro, to są takie rzeczy, wiecie, kąpielowe, ale jeszcze się waham. Co w ogóle się zdziwiłam, bo oglądałam Glam Paulę, oglądam dziewczyny, które otwierają kalendarze, ale nie ze względu na zawartość, tylko słuchajcie, wiem, jaki kalendarz będzie otwierała i wchodzę od razu w komentarze. Jak czytam komentarze, wow, jaki fajny, jaka super zawartość, to wtedy się skupiam na tym i zaczynam oglądać, jakby mm, wtedy zapisuję sobie na tą chciej listę tak zwaną, o może tak powiem. I byłam w szoku, bo widziałam, ktoś otwarcie kalendarza robił tego Trend It Up, z którego ja byłam tak średnio zadowolona w ostatnim roku, że taki super kalendarz, a on kosztuje chyba dwadzieścia pięć euro, więc mm, troszkę ponad sto, no tam sto piętnaście załóżmy. I pomyślałam sobie, kurde, może warto go właśnie wziąć, no zobaczymy, więc e, mam zapisany ten, mam zapisane Essence Dresden, to, to jest też ko-, kalendarz kąpielowo-pielęgnacyjno, yy, taki pielęgnacyjny, na pewno nie kolorówka, a właśnie Trend It Up kolorówka i może na te dwa postawię zamiast knajp, no sama nie wiem, jest trochę tych kalendarzy, powiem Wam, jest, ale jeżeli chodzi o niemieckie, to na pewno nie Alverde i na pewno nie Balea, bo już trochę mi się to przejadło, coś innego bym spróbowała. No nic, pojedziemy, zobaczymy. A dzisiaj dziękuję Wam ślicznie, ja uciekam jeść, spędzać czas z córeczką, bo synek oczywiście już poleciał do kolegi, więc to tyle. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Teraz troszkę w tematycznych filmach, dlatego że pokażę Wam właśnie te pomysły na kalendarz adwentowy, jak samemu zrobić. I jeszcze jeden film się w międzyczasie pojawi, a potem wracamy do vlogów. Pa!